Każda, dosłownie każda inwestycja ma w sobie coś wyjątkowego. Przy każdej nieruchomości znajdziesz coś, co skradnie serca przyszłych inwestorów. Dziś pokażemy Ci nasz nowy projekt, który wzrasta w pięknych okolicznościach. Mowa tu o inwestycji, która powstaje nad jednym jeziorem w Toruniu. Tak szczerze, kto kiedyś choć przez krótką chwilę nie marzył o własnym domu nad wodą?
Ludzie nie lubią kamienic ze względu na trudność remontów, jaka towarzyszy przy tego rodzaju inwestycji. Zaś tłumy kochają kamienice za rezultat, jaki po remoncie mogą osiągnąć. Za emocje, jakie towarzyszą przy dawaniu drugiego ducha czasu starym domom. Warto, abyście pamiętali o takich 5 zasadach, które są bardzo ważne przy inwestowaniu w zabytek. Pierwsza z nich polega na weryfikacji, czy nieruchomość stanowiąca stary obiekt jest w ewidencji zabytków, czy jest w ścisłej ochronie konserwatorskiej. Są to dwa różne rejestry. Pierwszy z nich, czyli ta ewidencja zabytków, pozwala ustalać z konserwatorem zewnętrzne elementy wizualne. A ścisły rejestr zabytków wymaga ustaleń z konserwatorem wszystkiego, co zamierzacie zrobić w tym budynku. Jeśli zamierzacie przestawić ścianę, musicie uzyskać zgodę konserwatora. Jeżeli zamierzacie przeprowadzić jakąś renowację instalacji, musicie ustalić to z konserwatorem i uzyskać poszczególne zgody, decyzje. Jak już wiecie, czy budynek jest w ewidencji, czy jest w ścisłej ochronie konserwatorskiej, to wówczas warto, abyście ustalili i zweryfikowali drugą rzecz z architektem, czy przeprowadzenie prac wymaga zgłoszenia, czy pozwolenia na budowę. Jeżeli nieruchomość jest wpisana do rejestru zabytków, to na większość prac musicie uzyskać pozwolenie na budowę. Odróżnia to ewidencja od zabytków, gdzie część prac w waszych lokalach wymaga ewentualnie zgłoszenia tych prac. Jak remontujecie nieruchomość w tego rodzaju budynku, to nie każda ekipa będzie zdolna do wykonania tych prac. Musicie zrekrutować sobie takiego wykonawcę, który ma doświadczenie w remoncie nieruchomości zabytkowych, który może pochwalić się jakimś portfolio. Jest to absolutnie inne wykończenie nieruchomości, aniżeli takie, które odebraliście od dewelopera.
Czwarty punkt to badania konserwatorskie i badania, które musicie w starych domach czasami zrobić. Konserwator zabytków wymaga często projektu na przykład na stolarkę okienną albo wykonania badań stratograficznych, które to pokazują, jakie odcienie, jakie kolory były wcześniej na przykład na elewacji. Inne badania mykologiczne badają stopień zawilgocenia w tym budynku. W związku z tym czwarta zasada inwestowania w zabytek to badania konserwatorskie i inne specjalistyczne, które w starych budynkach często musisz przeprowadzać. A to może się ściśle połączyć z piątą zasadą, która dotyczy budżetu, bo mogą Wam wyjść niespodzianki, które będą generowały dodatkowe wydatki. Zatem inwestując w zabytek, musisz zrobić sobie miejsce w budżecie, w kosztorysie na nieprzewidziane wydatki. Niespodzianki w zabytku potrafią też być bardzo mile zaskakujące, tak jak na przykład odkryta cegła, na przykład możliwość podziału jakiegoś mieszkania na odrębne pokoje, na odrębne niezależne wejścia, tak aby zwiększyć funkcjonalność danego mieszkania. Zatem na te 5 aspektów musisz zwracać uwagę, jak inwestujesz w nieruchomość zabytkową. A jest to zupełnie inna inwestycja, aniżeli deweloperska, aniżeli budowa domu od podstaw.
Panie Tomku, może dość gadania i chodźmy zobaczyć, jak wygląda nasza inwestycja deweloperska.
Pani Joanna zabierze nas na prezentację nieruchomości deweloperskiej.
I w niespełna 10 minut ze Starego Miasta znaleźliśmy się nad jeziorem, a w dalszym ciągu jesteśmy w Toruniu przy naszej inwestycji Villa Duo nad jeziorem Nagus.
No tak, przed chwilą rozmawialiśmy o inwestowaniu w zabytek, a jak wygląda inwestycja deweloperska?
Tutaj to wygląda zupełnie inaczej, bo jeżeli chodzi o inwestycję deweloperską, musimy to weryfikację rozpocząć od kwestii przyłączy, sprawdzić, czy w ogóle są na działce, bo jeżeli nie są na działce, to kwestie doprowadzenia tego mogą nam stworzyć dodatkowe koszty, których nie przewidzieliśmy w naszym budżecie. Także warto to zweryfikować. Jeżeli już mamy uzyskane informacje na temat przyłączy, to przechodzimy do bardzo fajnego etapu, czyli do etapu projektowania. Przelewamy naszą bryłę wymarzonego domu na papier przy pomocy architekta. Tutaj akurat mamy dopasowany indywidualnie projekt, ponieważ i my mamy nasze wymagania jako inwestor odnośnie inwestycji, ale też działka jest charakterystyczna, bo jest długa, jest dosyć duża, bo ma ponad 1200 metrów kwadratowych, ale jest podłużna, więc tutaj musieliśmy dopasować bryłę do tego.
Ok, czyli jak mamy już zaprojektowane, czyli przelaną wizję na papier, no to występujemy o pozwolenie na budowę i po pozwoleniu na budowę już możemy zaczynać pracę.
Dokładnie tak. To chodźmy może do środka, zobaczymy, jak nasze mury już stoją.
Tak, warto też podkreślić, że jeśli mamy plan zagospodarowania przestrzennego, to określa on nam funkcje, jakie możemy wybudować w danym terenie, w danym obszarze. A jeżeli nie mamy miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w postaci uchwały, to występujemy najpierw o decyzję o warunkach zabudowy i na tej podstawie robimy projekt i uzyskujemy pozwolenie na budowę. Także procedura jest nieco dłuższa, natomiast jedni wolą, jaki jest plan zagospodarowania przestrzennego, bo wiedzą, co mogą wybudować, natomiast wówczas wiedzą też, czego nie mogą wybudować, co oznacza, że decyzja o warunkach zabudowy dla niektórych jest atutem, mimo dłuższego uzyskiwania pozwolenia na budowę, natomiast mają szansę na wybudowanie tego, co sobie wymarzyli. Idziemy dalej.
Idziemy dalej. Na zakończenie tego etapu projektowego uzyskujemy pozwolenie na budowę, a po uzyskaniu pozwolenia możemy już swobodnie przejść do stawiania murów.
No tak, pozostaje nam jeszcze etap wyboru wykonawcy, czyli kto ma postawić taką inwestycję, taki dom.
Tak, i tutaj musimy sobie zadać pytanie, w jaki sposób chcemy tego wykonawcę uzyskać. Czy chcemy, żeby to był generalny wykonawca, który zajmie nam się całym procesem od A do Z, czy chcemy po prostu na każdy etap budowy mieć inną ekipę. Różnica pomiędzy jednym a drugim wykonawcą jest taka, że ten generalny najczęściej ma jakąś tam marżę nałożoną, są to koszta trochę, trochę większe. Natomiast z naszego punktu widzenia jako inwestora bardzo mocno liczy się czas, a mając jedną ekipę, no ten czas zyskujemy, tak? Mamy jedną weryfikację ekipy, jedną umowę, więc no jest to po prostu dla nas szybsze i łatwiejsze.
Fakt. Należy też dodać, że zarządzanie procesem inwestycji, jak mamy kilka ekip, też jest bardzo czasochłonne i kosztochłonne, co oznacza, że musi być jakiś menedżer, kierownik robót, także to można powiedzieć, że jakoś się mniej więcej wyrównuje.
Wyrównuje. Zgadza się.
Okej, to co, może jeszcze na taras pójdziemy.
To chodźmy na taras.
A jak wygląda zarządzanie takim projektem deweloperskim?
W porównaniu do kamienic jest zdecydowanie łatwiejsze, nie ma co ukrywać, bo tutaj pracujemy na podstawie projektu, zgodnie z planem i nie mamy takich niespodzianek, na jakie trafiamy w przypadku kamienic, co jest oczywiście bardzo urokliwe, niemniej łatwiejsze i szybsze.
No tak, skosztorysowanie na pewno jest łatwiejsze, jak budujemy budynek od nowa. No tak, są plusy i minusy zarówno inwestowania w kamienice, w stare obiekty zabytkowe, gdzie są niepowtarzalne emocje i w nowe domy, tym bardziej z takim widokiem jak tutaj.
W projekcie inwestycji Villa Duo postawiliśmy na zbudowanie domu jednorodzinnego, dwulokalowego. Dzięki temu dwie rodziny będą mogły skorzystać z wyjątkowości tego miejsca, tym samym nie wchodząc sobie w drogę. Zadziałaliśmy jak współcześni deweloperzy, którzy właśnie w taki sposób stawiają swoje bliźniaki, całkowicie maksymalizując zyski.
A więc już wiesz, na jakie 5 punktów trzeba zwrócić uwagę, inwestując w zabytek. Pani Joanna zobrazowała też Tobie, jaka jest różnica między projektem deweloperskim i projektem inwestycyjnym w kamienicę. Jest to zasadnicza różnica, natomiast rezultat całkowicie inny osiągasz, inwestując w kamienicę, inwestując w nowy obiekt. Jeśli podoba się Tobie, co dla Ciebie nagrywam, pamiętaj o dzwoneczku i napisz w komentarzu, jakie inwestycje wolisz, czy te w stare domy, czy budować od podstaw.